O Jezu, czas sexy moment. Czy ja to mogę oglądać? Chyba nie dostanę bana, nie? Czy... Ryzykować banem, czy nie ryzykować? <laughs> Uciekaj, uciekaj, wake me up! O nie! O nie! To był zły... O. <clears throat> Ucieknie? Dobra, jaka durna postać, dobra. O, ale oberwał! Mogę wykorzystać do miniaturki na YouTube'a. Mam zrobić na miniaturce na YouTube tego. <laughs> No cóż, starał się. <laughs> Wszystko złapał. <laughs> Śmiechała trochę. Dobra. My chcemy robić to. Ja bym zrobiła to, co wy na to, okej? Force czas streamer of the year. Typo, nie, czekaj, Moon Moon? To nie jest ten, co był tym psem? A to nie, to jakby, jak według mnie to jakby nie oglądałam go, ale znam szoty i jakby wiem, że mnóstwo moich znajomych jest jego fanami i że po prostu, no jakby według mnie jest tak, tak się przebił, tak jakby tak jest, taki inny jest trochę, mam wrażenie. Więc ja bym dała XQC na tego, na Streamer of the Year. Best Up and Coming Streamer? Oj, mam problem, ponieważ nie znam żadnego poza nim. Nie znam go, więc uznam, że Healthy Gamer, po prostu lubiłam, jak on rozwiązywał, jakby takie, podchodził bardzo ludzko do streamerów, nie? Ponieważ jakby często, wiesz, osoby, które są takie duże, jakby tam, wiecie, popularni streamerzy, to są po prostu bardziej już, wiesz, jak tacy celebryci. I często nie bierze się ich takiej strony ludzkiej pod uwagę, a według mnie on to robi i to pokazuje, to takich ich to wnętrze. Według mnie to jest bardzo fajne, tylko wiadomo, to jest to pod show też bardziej, nie? Ale no. Most Dance Game Moment, o mój Boże.
But yeah, try it out. You're in Sweden, so why not? But yeah.
Co? Nie, no nie zgadzam się na to. Interesting Library. Czy ja mogę to pokazywać? <laughs> Okej. Okej, rozumiem. <laughs>
Provide that. I feel like Shroud is the same way. Oh, what the fuck's that on his face?
This is what rank 14 and depression does to you, dude. You could room with Asmongold.
O mój Boże.
I think even Asmongold would be disgusted.
O mój Boże, czat, jakby ja nie chcę wam, jakby, dobra, pokażę wam czat, tak żeby tego, tak jak już jest taka okazja, nie, to mogę wam pokazać. Także no jakby, I feel it, bro. Ta, no, także no jakby ta, to, no, to jest wszystko, co jest poza kamerką, nie? Na kamerce on point, wszystko git, ale poza kamerką, czat, moje życie to jest taki bałagan. Tyle mnie to tak nie brzydzi, nie?
Then we got all my cooking utensils, where my food preparation is, and I spill coffee constantly.
Jakby, o dobra, to mnie brzydzi, to mnie brzydzi. O nie!
<laughs> Varying.
<laughs> Most pepega moment.
The capital of Canada? It's Ottawa.
A on jest z Kanady.
It is, it's Ontario 100%.
Nie wiem szczerze.
I have to announce to you that this is not the right answer.
O mój Boże. <laughs> Czekaj, ja ogólnie też mam słabą wiedzę z tego, nie? Ale no tak bym powiedział o swoim kraju, tak dosyć dużo wiem. To jest <laughs> jakby stolica <laughs> własnego państwa, trochę taka podstawa, nie?
<laughs> Do I have to turn the microwave on?
O nie, widziałam to!
Yeah.
<laughs> Lirik.
Did Shorty just take the vent? The fuck? I'm gonna out him.
Co? <laughs>
I just saw Shorty take the vent in front of my eyes. What the fuck?
Jezu, czy wyobrażasz sobie, jak mój brat by z tym wyzywał mnie za takie coś? <laughs> Czat, most pepega moment, nie? Jakby według mnie największą pepegą, jakby to jest po prostu głupota <laughs> czysta, nie? To jest czysta głupota, ale taką pepegą pepegą jest lirik z tego, lirik swojego ziomka <laughs> zgłaszający. Dla mnie to jest no czat. <laughs> Co pierwszą stolicą Polski? Ty, no pamiętałam, to było coś, ja byłam nawet tam na wycieczce. <laughs> Czekaj, coś, Gniezno, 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 pamiętam, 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 widzicie? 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 No, no, a widzicie, no, też się zdziwiłam, że pamiętałam. <laughs> Timing of the year. Widziałam.
Dude, I think I might even already have it. I think I might already have it even.
State said last night a second person has died from the coronavirus, and researchers said that it may have been circulating for weeks undetected in the greater Seattle area.
Hold up. Fuck!
<laughs>
Da-ba-dee-da-ba-da, if I would beat off a guy, if I was green, I would die.
Oh, this is bad news, dude.
Don't worry, I feel very blessed right now.
Oh!
Invested in Shimmer's well-being than Dina at this point. If Dina dies, I'm like, ah, fuck it, who cares? I am such a horse girl. Oh my god. Literally, I am turning vegan right now. With the, like, I want to make sure that Shimmer is safe above all else.
Get the other! Don't lose her! Go!
No! O nie! O nie, najgorzej Ja osobiście, o dobra, piątka wygrywa totalnie.
Invested.
No i chyba według mnie piątka też jakby tak najbardziej zaskoczyła, więc piątkę czat jakby tutaj no scam, 5 tego, biggest failfish. Okay.
Because when you bring out the bishop like this, it can become very vulnerable right away. So I'm not sure that I like the variational approach here.
No, please Don't.
A widziałam to chyba.
And it's too soon. It's too soon, Hikaru. We didn't even reach a climax.
<laughs> Patrzcie na te dwie skrajne reakcje.
I should have had him. I just like...
Dan, it's you and me against the world.
Okay.
I killed one.
O nie, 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 nie.
One is like kinda right here by orange.
Ojej, ojej.
What? What's so funny?
That's not 1 centimeter. Like, this doesn't make any fucking sense.
Did you cut too much?
No, a little bit, but it's fine.
A little bit too much? What's the damage? How bad is it? <laughs> I can't see. Why did you start in that spot? Hold on.
Ogólnie mój tata często jakby mówi, że on nie chce mi się waste'ować czasu i hajsu na fryzjera, więc często po prostu mówił: Karolina, masz maszynkę? I wiesz, po prostu trzeba było przejechać po całej głowie i po prostu ustawiał mi długość. <laughs> I raz ustawił mi długość i mu chodziło, żeby tutaj przy uszach mu zrobić, a ja mu zrobiłam tak właśnie zaczęłam od dołu i tak ciu. I przez jakiś czas chodził z takim trochę, ale dużo mniejszym, bo tutaj praktycznie do zera kościoła. A ja po prostu miał taki jaśniejszy przebłysk, nie? Spośród tych czterech, znaczy pięciu, nie, piątka nie, ja bym dała jedynka, trzeba bo jakby <laughs> przegrać turniej szachowy w jakieś 10 sekund, to jest tylko totalnie inny poziom, okej, czat? O Jezu, czas sexy moment. Czy ja to mogę oglądać? Chyba nie dostanę bana, nie? Czy... Ryzykować banem, czy nie ryzykować?
Jak jest na Twitchu, to nie jest banet, a to jest streamable. Oj, ja nie wiem, <laughs> jakby czat wchodzimy tutaj na grząski grunt. <laughs>
W dziwnym momencie wchodzę.
W najlepszym momencie wchodzisz. <laughs>
Twerking 하자.
No śmieszny, przepraszam, śmieją takie rzeczy, śmieszny jest.
But I can't type in chat. I think something is fucked up with Twitch here. Oh, fuck. That was...
Nice. To jest w ogóle śmieszniejsze, jak facet to robi, szczerze, <laughs> jakby no, nie mogę nic na to poradzić. Oj, ja kurczę, boję się, czat. A, ryzykuję, dobra. Czekajcie, to o Jezu, jest Amouranth. O! O, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Znaczy, nie ryzykuję, idę na drugi ekran, to jest Amouranth, okej? Zostawiam wam to póki co. Czy ja wam mogę to pokazać? Nie ma... To jest biust. A czas się sama zdziwiłam. Mogę pokazać według mnie, bo to nie... To jest sam tego, to jest sam biust, jakby to nie jest nic odkrywającego. To jest biust po prostu, nie? Jakby już nie przesadzajmy, nie?
Can you wait? You can do it, Amouranth?
Yeah.
Huh? Oh, she can!
Nice.
Oh my god!
This is muscle flexing. You got.
Nie wiedziałam, że tak potrafimy. Tyle zmisowanych okazji, nie?
Guys, I think now would be a great time to tell y'all that I know that everyone's having a lot of trouble. There's a pandemic going on, but $5 is only $5, okay? It's not a lot. But for only $5, you could sub any stimulus checkers, any tiger owners. Guys, it ain't difficult. It ain't difficult. I know a lot of people are having a hard time, but...
No, trzeba nie mogli, jeśli ktoś nie jest w temacie, to była streamerka, która właśnie miała jakby tak po prostu leżała w pluszakach i tak dalej i po prostu rozmawiała z widzami. Nic problem w kontencie, nie ma problemu, po prostu ktoś tak może robić. Chodzi o to, że w to, co powiedziała, ponieważ powiedziała, uważała, że jeśli ktokolwiek ma czas, aby oglądać ją, to powinien mieć przynajmniej $5, żeby dać jej suba, że po prostu uważa, że każdy, kto ją ogląda, powinien mieć u niej suba. I jakby no, oczywiście się ze zdaniem nie zgadzam, ze zdaniem się nie zgadzam mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo osób i właśnie powstały prześmiewcze materiały właśnie tak parodujące tą dziewczynę. To ma być najseksowniejszy moment. Dla mnie to jest cringe, dla mnie to jest bardziej prześmiewcze. Wiadomo, to jest takie okej, ale tak to ma być najseksowniejszy moment, nie? <laughs> Dla mnie, jakby, dla mnie ta trójka. Dla mnie ta trójka by wygrywała, szczerze. Bo jakby to jest tak jeszcze takie wholesome, że takie no po prostu zabawne, że dwóch ziomeczków Po prostu, wiecie, tak czerpią, mają dużo frajdy, rozśmieszają ludzi i tego, i po prostu, no, bawią się, nie? No tutaj jest po prostu ruszanie cyckami, to też jest dosyć tego. <laughs> To mnie bardziej jeszcze rozśmieszyło, jak w sensie, że on się skapnął dosyć, dosyć późno, więc uznaję czas, że znowu tutaj daję wam zdecydować, okej? Pytanie co? No, że to, no według mnie po prostu, znaczy do czwórka to po prostu, no cycki, no jak, <laughs> okej, ale ja nie jestem aż taką pasjonatką biustu, więc może dlatego mi się jedynka bardziej podoba, nie? <laughs> Niektóre inne rzeczy ten celuje. Dobra, chyba czwórka wygrywa. Osobiście serduszkiem bym wybrała jedynkę, ale tutaj rozumiem, akceptuję, bierzemy czwóreczkę. Best rage moments. Huh, dobra, <laughs> lecimy, to lecimy.
I'm stuck in a tree! I'm stuck in a tree! I'm stuck in a tree!
Co?
I'll pick you up. I'll pick you up. Yeah, actually, you're like, fuck the thing.
Mordo, chill out. Ja pierdziu.
Vaffanculo il tuo nome. Culo.
No ja mam to takie yikes. Nie, no nie wiem, po prostu, znaczy ja rozumiem, śmieszne, okej, śmieszne, ale mam tak, z drugiej strony sobie myślę, jak ktoś musi być tak bardzo wkurzony na grę, żeby coś takiego jakby zrobić, jakby, wiesz o co chodzi, nie? O nie, Jump King. O, Sweetie Palms, ach.
Wait, this is the end. Oh my god, no! Oh my god, no!
O,
Oh my god, no! Oh my god, no!
Sama przeszłam Jump Kinga, wiem, co on przeżywa, okej? Chociaż ja przechodziłam tego normalnego, bo to jest chyba ten na modach, jeśli dobrze widzę.
Yes, and I also get solo challenger, something you don't do very often.
That's weird, because I did that for jungle, AD carry, doing it for top right now.
Hey, got Masters in jungle, got EUS challenger solo twice.
Masters in jungle, You barely touched it, you quit the challenge.
EUS, EUS.
It was too hard, you quit the challenge.
No! You have too much fucking time on your hands! You have no life! I have a life!
What do you mean I have no life? Look at me! I literally live outside of my office!
You In 3 In 3 months I play 400!
You have no life!
I don't have time for that!
Wow, 3 months you play 400! It's because you moved to LA! And when you moved to LA, you ruined your own life!
Not wrong, not wrong.
We miss New York, Mo!
Okay, calm down, man. You didn't have to get Yeah.
abused to get to challenge every season.
Calm down, man.
Too hard, you quit the challenge!
Best rage moments, okej. <clears throat> Aż tutaj jakby to <laughs> no przez to, że jakby to jest, oni są ze środowiska lolowego, które ja cały czas bacznie obserwuję, więc tak, <laughs> więc to, <laughs> ja pierdzę, ale a, tego, troszkę kwasu jest w środku w ludziach, nie? Nie ze pierwsze piętro?
Na groundzie byliśmy, lower ground byliśmy, piętro pierwsze, jazda. A jak zadzwonimy do recepcji? Nie da się. Kurwa!
<laughs> Aż mi się kamerka zbagowała. God Gamer of the Year? Ja bym dała Forsena, jakby legenda, no legenda. Ja bym dała Forsena po prostu. Ja lubiłam sama go oglądać, nie? Scary moment, chat. Uwaga, ostrzegam tutaj głośniki, nie? Głośniki. No leciutko, leciutko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله.
Jesus. Behind you, behind you, chat.
<laughs>
Fuck off! Fuck off!
Ale mam wrażenie, że on krzyknął, zanim się odwrócił w ogóle. Może popatrzył w kamerkę w sumie, może patrzył w kamerkę.
So I'm reading notes from some other dude. Sounds to me like he died or got tickled or something.
People died, Soto.
It's a really scary game.
People died, Jans.
Ja pierdziu! Co jest? Holy moly! Ty, dobra, ja się przestraszyłam. To było... <laughs> To było... Czad, no dla mnie to też nie jest aż takie tego. Ja bym dała albo to, albo to, ale bym dała bardziej to chyba. Ja pierdzie, 2 godziny 40 minut. Dobra, dobra, bo zostawię wam to. <laughs> Nie, czad, dobra, ogólnie robiliśmy to długo, ale fajne było, nie? Dobre, dobre, podoba mi się. Bardzo to był pomysł w ogóle Zielonego, żeby to zrobić na streamie. Także dziękujemy, Zielony, super się wszyscy bawili. Dziękujemy serdecznie.